Dzień dobry dziewczęta i chłopcy, jest sobota, godzina siedemnasta i zobaczcie, jest jasno. Ja nie mogę w to uwierzyć. Jest jasno. Co prawda pada deszcz, znaczy tak sobie ciurka, ale jest jasno. <clears throat> A ja już dzisiaj przeżyłam i śnieg, i deszcz. I było czarno, i słońce świeciło, także pełen zakres pogodowy w sobotę. Zmierzam do domu i opowiem Wam dzisiaj o pięknej palecie, którą sobie zakupiłam <clears throat> za śmieszne pieniądze. A jest to paleta, która generalnie w zasadzie jest droższa, ale udało mi się ją kupić, kupić na Allegro za tak śmieszne pieniądze. Kurde, strasznie trzęsie. No, dobra, to staniemy sobie na tle zieleni i Wam dokończę. Kupiłam ją za takie piękne pieniądze, że aż miło słuchać. I jeżeli będziecie zainteresowane, to Wam podlinkuję, bo chyba ze dwie sztuki jeszcze zostały. Także gdyby ktoś miał ochotę, to będzie mógł sobie nabyć drogą kupna. Spieszę do domu robić obiad o siedemnastej w niedzielę, w sobotę, także nie wiem, o której będzie, ale wierzcie, my jesteśmy z Gabą na razie we dwie tylko same. Także mamy zupełnie inne potrzeby niż dom, w którym jest mężczyzna, który przychodzi po pracy i żąda obiadu. Także do zobaczenia w domu.
Zgodnie z obietnicą pokazuję. <clears throat> Słuchajcie, to jest paletka cieni z Hebe. To jest paletka, którą ja wypatrzyłam już bardzo dawno, nawet oglądałam kilka filmów na YouTubie na jej temat, ale pomimo tego, że kolory mi się bardzo podobały, zaraz Wam je pokażę, ona występuje w ogóle w trzech wersjach kolorystycznych. Moja nazywa się Raspberry Mocha i już Wam pokazuję kolorki. Jutro w dziennym świetle Wam dokładnie pokażę, nagram przy oknie, jak wyglądają, bo tutaj one na pewno wyjdą ciemniejsze niż są w rzeczywistości. Niemniej jednak y, widać już, jak mniej więcej one wyglądają. I mamy tutaj takie kolorki jak y, ten najjaśniejszy. To jest, wiecie co, taki cień bazowy właściwie. To jest vanilla, tu jest milk. Może ja Wam pokażę, o tak jak widać, chociaż wy i tak pewnie widzicie odwrotnie. To jest raspberry syrup, cinnamon i black coffee. Mnie bardzo chodziło o ten milk i o ten cynamon, bo to są takie, wiecie, cienie, które Jak są, jak je macie, posiadacie, to takie są, o, tam taki cień, tam zwykły cień, nie? Ale jak ich zabraknie, to wtedy dokładnie wiecie, że taki cień jest potrzebny, bo bardzo czuć, że go nie ma. Naprawdę go brak. I mm, dziewczynki, to jest paleta, która, nie wiem, mówiłam, już kosztuje czterdzieści, no pięćdziesiąt złotych bez grosza w Hebe. I ona mi się bardzo podobała, natomiast e, poszłam ją obejrzeć e, osobiście, pomacałam, posłoczowałam i nadal bardzo mi się podobała. Niemniej jednak, wiecie, ja mam sporo cieni i, i wszystkie są takie właśnie w tych kolorach, więc mówię sobie następne pięćdziesiąt złotych wydać, no to tak nie do końca. Czekałam na promocję, ona najtaniej w Hebe była na promocji po trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I jeszcze tak mówię, nie, nie. Zaczęłam szukać na Allegro i wyobraźcie sobie, że znalazłam tą paletę na stronie Lombardu, ale nową, zobaczcie. Ona do mnie przyszła zapakowana, zafoliowana i zobaczcie w jakiej cenie. dziewiętnaście złotych. Jeśli Wam się podobają te kolorki, to ja Wam podlinkuję tą aukcję, albo aukcję jeszcze u sprzedawcy, u którego ona jeszcze jest. Kilka sztuk było. Także jeżeli macie ochotę, to sobie zakupcie. Ja zapłaciłam za przesyłkę sześć złotych, bo mi się nie spieszyło. To był jakiś kurier chyba pocztowy, nie pamiętam, ale sześć złotych zapłaciłam za przesyłkę, także dziewczynki, naprawdę Wam bardzo serdecznie polecam. Zobaczcie, ja mam ten makijaż od siódmej rano, jest godzina dwudziesta pierwsza równo, więc ja już powinnam nic nie mieć. On oczywiście już yy, się zrolował gdzieś tam, coś tam, no nie ma co ukrywać, wiecie, o, że jest w idealnym stanie ten makijaż, bo na pewno nie jest. Ale jak na makijaż robiony o siódmej rano, gdzie ja i śnieg, i deszcz, jak Wam mówiłam dzisiaj, i wszystko mi się tam działo po drodze, to uważam, że się świetnie trzymają. Bardzo pięknie się blendują, bardzo pięknie się w ogóle rozprowadzają. Zobaczcie, to są takie cienie masełkowe, patrzcie. O. Drugi. Bardzo mięciutkie są. Ten jest też piękny, ten cynamon. O. Bardzo, bardzo ładne cienie. Ten matowy też jest bardzo ładny i też świetnie się transferuje. Także jeżeli macie ochotę, to ja Wam podlinkuję. Nie wiem, czy są inne te odcienie, ale ten właśnie w różu, takie odcienie różowe są. Tu niby takiego różu, różu to nie ma, ale um, no taki jest, takie ładne są. To nie są ciepłe cienie, one są naturalne, neutralne, nie są ani zimne, ani ciepłe, naprawdę neutralne cienie. One by pasowały, może poza tym właśnie Raspberry Syrup. Może poza tym to wszystkie pasowałyby chyba wszystkim, chociaż ten pewnie też. Nie przedłużam. Jeśli jesteście zainteresowane, to Wam podlinkuję. To znaczy inaczej, podlinkuję Wam na pewno, a jeśli jesteście zainteresowane, to sobie klikniecie, a ja rano jeszcze dogram właśnie przy dziennym świetle, przy okienku, jak wyglądają te kolorki. No ale zobaczcie, no. Śliczne są. A, i nie powiedziałam Wam jeszcze, że te cienie dla Hebe robi Inglot. Inglot. Podejrzewam też stąd wynika tego cena. Gdyby to robiło Eveline, no to one by tyle nie kosztowały. Kosztowałyby, podejrzewam, troszkę mniej, bo to jest jednak tylko pięć cieni, dycha za cień. A jak kupowałam kiedyś pojedyncze cienie Inglota, to każdy kosztował dobrze powyżej dziesięciu złotych. Także dziewiętnaście. Trzeba szukać.
Zobaczcie, to jest na wilgotne włosy niecała godzinka, bo znowu jest dwudziesta pierwsza i nie mam czasu dłużej tego trzymać. I tak przyszło do głowy wieczorem umyć głowę, nie? Bez sensu zupełnie, no ale dobra. I to tak wygląda. To będzie hit, hit, hit. Tylko trzeba o normalnej godzinie umyć głowę, <laughs> bo inaczej to jest bez sensu. O, Arciu, pokaż się, co robisz. Kosteczka. W każdym razie, no to będzie hicior. To będzie hicior, tylko trzeba już, widzę, uważnie tą y, spinkę tutaj na włosy, tutaj u góry y, zapinać tą dużą, dlatego że jak się nieumiejętnie zepnie, to one się tutaj łamią. Ja musiałam sobie tutaj na mokro rozprostować dłonią, <laughs> wiecie, wodę tutaj sobie wetrzeć, żeby mi się rozprostowało, bo sobie pogniotłam tutaj włosy, ale poza tym, potem myślę, że odrobina um, lakieru do włosów i żeby to troszeczkę utrwalić i będzie rewelacja. Ja zaplotłam je bardzo luźno i widzę już, że żeby osiągnąć większy skręt, no to wiadomo, trzeba będzie to ściślej bardziej nawinąć, ale ja i tak jestem zachwycona, także testów część dalsza, wreszcie się chyba pokochamy. Jest dwudziesta pierwsza, tak jak powiedziałam, w niedzielę, także ja Wam już serdecznie dziękuję za... Proszę nie obgryzać mi nogi przy okazji gryzienia kości. My Wam serdecznie dziękujemy za dzisiejszy i wczorajszy dzień i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Trzymajcie się ciepło, buziaczki. Pa, pa!